I tak, jeszcze chciałem dokończyć i uzupełnić do tamtego filmu. To odpowiednikiem tamtego serwera, o którym mówiłem, to dokładnie jest ten komputer, bo on jest po prostu obłożony ze wszystkich najmożliwszych poziomów kartami SCSI, urządzeniami SCSI oraz dyskami SCSI, które tu kiedyś były nawet i w tamtych czasach. Na przykład ten dysk SCSI, który jest w tej kieszeni, to on właśnie sięga tych czasów, w których był tamten klasyczny, budżetowy serwer, o którym mówiłem. No. Tam ma dwa kontrolery SCSI i takie różne ustawienia, bo tam jest tak po prostu, że są SCSI Ultra, są SCSI nie Ultra, takie różne, dwa rodzaje SCSI są i oczywiście też i z terminatorami i bez terminatorów, to po prostu zależy od ustawienia, od jaki sprzęt po prostu w tych urządzeniach, czy go posiada, czy nie. Jeśli nie posiada, to wtedy korzysta z tego terminatora, który jest na taśmie, ewentualnie jeśli jest w którymś z tych urządzeń, to on wtedy po prostu go albo odłącza, albo aktywuje, tak różnie jest, że po prostu na chwilę obecną to najlepszym odpowiednikiem tamtego serwera to jest właśnie ten komputer. On jest na bardzo pięknej płycie Asusa. No i to jest najpiękniejszy odpowiednik, jaki jest. Najbardziej przybliżony do tamtego serwera. Że jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że będzie można po prostu uruchomić przywrócenie stanu Windowsa 98 z Windowsa XP. Najłatwiej będzie, bo tu jest konfiguracja trochę inna procesora, to jest procesor 1,5 giga. Tu będzie łatwiej po prostu przywrócić stan Windowsa 98 po to, żeby uruchomić dawne programy i dawne gry, między innymi Poda. Że to będzie naprawdę wielka przyjemność doświadczyć tego tutaj. Ale jakby się trafiła jakaś fajna okazja oczywiście odbudowania tamtego serwera, o którym mówiłem, to odbuduję go i tu go zainstaluję. I będzie fajnie, bo wtedy byłoby jeszcze łatwiej, bo wtedy już w tym systemie będzie zainstalowany bez żadnego problemu czy gra Miss Speed, czy Rad Rush, czy inne te gry, które tam były w tych czasach, bo sobie lubiłem trochę pograć. I natomiast jeśli zainstalowałem Windowsa 98, to mogłem grać we wszystkie gry normalnie, które chodziły na normalnych komputerach wtedy.
To było fajne właśnie, bo były wtedy serwery, na których po prostu były inne już protokoły. To były wtedy Centrimy, z tego co pamiętam, i tam już nie było takiej możliwości uruchomienia DirectXa czy czegokolwiek związanego z grami. Tam po prostu było można tylko korzystać z zapotrzebowania zasobów samej pracy serwera, baza danych czy baza plików i tego typu rozmaite takie właśnie opcje. Ale to było na Centrimach, dawnych Centrimach. A później właśnie firma, tam w której wujek pracował, zrobiła taki budżetowy serwer z kartą kontrolną SCSI, która jest w tym komputerze do tej pory <clears throat> i działa bardzo ładnie. <clears throat> I on właśnie był taki otwarty. Na nim był oczywiście Windows NT zainstalowany na tamtym serwerze, o którym mówiłem, tylko że oczywiście ja zainstalowałem tam Windowsa 98, ale później zainstalowałem Windowsa 2000 na drugim dysku, bo zauważyłem, że Windows 98 nie ma sterowników do drugiego procesora, bo wtedy nie było przewidywane po prostu drugiego procesora w ogóle, ale widział go, tylko nie mógł go obsłużyć, bo nie miał sterowników odpowiednich. System widział, no. Widział, ale nie mógł go po prostu uruchomić. Natomiast Windows 2000 czy Windows NT bez problemu widziały właśnie ten drugi procesor i go wykorzystywały. Mógł być normalnie uaktywniony ten procesor. Tylko że właśnie to był Windows 2000, to natomiast sam Windows, sam system w sobie już był ograniczony pod względem możliwości takich jak gry komputerowe. No, że Windows 2000 czy Windows NT nie był przeznaczony do takich rzeczy jak gry. Ale na przykład jak chciałem się zabawić właśnie, to wtedy przełączałem dysk z dysku, na którym był Windows 2000 i uruchamiałem Windowsa 98. I wtedy, tak jak już wam mówiłem, odpalałem Need for Speeda, Road Rasha i różne takie fajne gry z dawnych czasów, czy między innymi tego Poda właśnie. Pod najlepiej chodził pod Windowsem 95, ale pod Windowsem 98 też chodził, że było super. <clears throat> Było bardzo super. No i fajnie by było właśnie to odtworzyć sprzed wielu lat, odbudować dawnego serwera klasycznego, budżetowego.
Byłoby wielką to przyjemnością, ale no dopóki no nie ma takiej możliwości na chwilę obecną, bo teraz byłoby ciężko trafić taką właśnie budżetową płytę na dwóch procesorach na SIMie ATA jeszcze, to byłoby raczej ciężkie do zdobycia, bo teraz jakby się nawet trafiło, to za gigantyczną sumę mogłoby to być, bo to już by jest brane jako po prostu taki wielki klasyk, że ci, co właśnie zajmują się klasykami, to po prostu kupują za duże pieniądze takie dawne, klasyczne płyty, że raczej jest to mało prawdopodobne. Ale na chwilę obecną mogę się cieszyć po prostu odpowiednikiem tamtego serwera. Bo to jest taki właśnie odpowiednik właśnie. On obsługuje te właśnie dyski IDATA, SATA i SCSI. I on ma SCSI dzięki temu, że ma właśnie te karty kontrolne. Że to jest po prostu najbardziej wierny odpowiednik właśnie tamtego serwera. I tu jest duża szansa, że po prostu będzie możliwość uruchomienia tych gier, cofając system, to znaczy włączając w systemie XP ustawienia Windowsa 98. Tam jest taka właśnie możliwość uruchomienia go w tym trybie. I dlatego jest duża szansa, że będzie można uruchomić tamte gry i programy. Że to jest fajne, że to jest bardzo fajny, wierny, najbardziej odpowiedni po prostu odpowiednik tamtego serwera. No to hejka, chciałem to tak uzupełnić do poprzedniego filmu. Hejka.